Szanowni Państwo, takich świąt wielkanocnych jeszcze nigdy nie przeżywaliśmy. Po raz pierwszy od lat nie mogę z Państwem się spotkać podczas tradycyjnego święcenia pokarmów przed Bazyliką Mariacką. Wielu z nas, ze względu na bezpieczeństwo najbliższych, nie zasiądzie do świątecznego stołu w większym rodzinnym gronie. Wirus nauczył nas nagle doceniać sprawy i rzeczy, które przez lata były zwyczajne i oczywiste. Możliwość spotkań z rodzinami, z przyjaciółmi, tradycje wielkanocne, z których w tym roku musimy zrezygnować. Pierwsze wiosenne spacery także nie wchodzą już w grę. Zdaję sobie sprawę, że te święta nie będą takie radosne jak zazwyczaj. Proszę jednak pamiętać, że mimo strachu o zdrowie najbliższym i zdrowie własne, mimo pewnej niepewności jutra, jednocześnie jak nigdy wcześniej doświadczamy życzliwości, bezinteresowności innych, ludzi, którzy angażują się w pomoc potrzebującym. Dlatego życzę Państwu, by ta Wielkanoc była dla nas wszystkich czasem pełnym nadziei, że ten trudny czas niebawem się skończy, a my wyjdziemy z niego wzmocnieni wzajemnością, życzliwością oraz nowymi doświadczeniami, by móc z nową energią wrócić do normalnego życia. Z całego serca życzę Państwu zdrowych i spokojnych świąt.